Cześć! Witajcie w mojej kuchni. Nazywam się Ewa. Zapraszam do oglądania i śledzenia kanału Ewa Marchewa. W dniu dzisiejszym przygotuję dla Was lekką, orzeźwiającą sałatkę. Właściwie dla siebie, nie dla Was. Wy obejrzycie, jak ją przygotować i możecie ją zrobić w domu. Ta sałatka jest bardzo prosta, ponieważ składa się z trzech głównych składników. Arbuza, rukoli, fety. Potrzebujemy do tego ziarna słonecznika, dyni i pinii. Wszystko polejemy oliwą z oliwek oraz dodamy trochę octu jabłkowego, octu balsamicznego. Wszystko posypiemy pieprzem. Zapraszam do oglądania. Kroimy arbuza, ale tak pokroimy, żeby pozbyć się pestek. Arbuz powinien być bez pestek. Czyli te części arbuza z pestkami usuwamy. O, trochę zostało. Oczywiście nie sposób jest usunąć wszystkie pestki, ale te, które się da, to pozbędziemy się ich. Tą część odłożymy. Teraz kroimy w kostkę. Części niewykorzystane odkładamy. Skórę wyrzucamy. Teraz kolejny kawałek kroimy.
Sałatka jest idealna do podania latem, do, na przyjęcie ogrodowe, na taras. Zachwycicie nią znajomych, przyjaciół. I sprawia wrażenie, że zamiast arbuza znajduje się w niej pomidor. Jeszcze odkroimy tą część. Pokroimy kwadraciki. Przerzucimy. Części zachowamy. To jeszcze możemy wykorzystać. To możemy wykorzystać. To wyrzucamy. To do zjedzenia. Następnie kroimy fetę, również w kostkę. O, już sama zaczęła się kruszyć. Mamy fetę pokrojoną. Dodajemy rukolę. Rukolę. Dodajemy rukolę. Posypujemy ziarnami pinii, słonecznika oraz dyni. Polewamy oliwą z oliwek. Dodajemy troszeczkę octu jabłkowego. I wszystko posypujemy pieprzem. I oczywiście mieszamy.
Proszę bardzo. Sałatka gotowa. Proszę bardzo. Dosypiemy jeszcze troszeczkę ziaren, ponieważ nam zostały.